Wel, co mają z tej strony Agnostic, to jest DM drużynowy na Invasion. Zagramy sobie Stara 21 i zobaczymy, czy uda mi się wbić atomówkę, ile wrogów uda mi się zabić i tak dalej. Jest to oczywiście komentarz live. No i teraz skupmy się na grze. Na razie cicho, nic nie słychać. Uff. To już mnie mój teammate z Akimbo przestraszył troszeczkę. Nie spodziewałem się go tam. Widzimy, Panic Knife nadal działa. I trzech wrogów udało już mi się zabić. Także już prawie połowa sukcesu. Wow! Motherfuckers! Tego się nie spodziewałem. Nie wiem, gdzie ten Harrier poleci, ale... Wow, ależ aż się podekscytowałem, adrenalina mi się podniosła. Nie spodziewałem się takiego przebiegu akcji. No nie, no musiał mnie zheadshotować. A z tego mogłem zrobić już atomówkę, tak naprawdę. Bo jak się wbije Harriera, to już jest... To już prawie atomówka. Chyba że ma się twoją starą w przeciwnym teamie, która rozwala wszystkie kill strike'i, jak tutaj to widzimy, się dzieje. Ale to już inny problem, no nie. Chyba sobie te teammate'i sobie tutaj trochę się bawią, dlatego też udało mi się wbić taki streak nagle. Widzimy, z tej broni nieźle mi idzie całkiem. No ale... No, 15 na 2. <laughs> Niespodziewany streak nawet. Niespodziewane statystyki. Teammate'i chyba nie podchodzą w 100% na poważnie. Ło. Prawie mnie ściągnął z tej tuby. Z tuby bardzo łatwo zostać. Można umrzeć. Muszę poczekać, aż mi się odregeneruje życie.
I nie wiem, czy ten gościu, który we mnie strzelał, chyba mnie nie stargetował. Tutaj takie nowe słowo stargetował, że po prostu skupi się na mnie i leci w moim kierunku, bo już tam hitmarka do mnie dostał, nie? Że mnie trafił, także za każdą cenę chce mnie zabić. To by było stargetowanie w mojej definicji. I widzimy, te teammateci jakoś nie ogarniają. Nie są to chyba zbyt doświadczeni gracze. Co jest dla mnie pozytywne nawet, nie? Ho. Floki na dystans. Tutaj ogarnął mnie. No cóż, tam się nie spodziewałem kolejnego wroga. Ale nadal całkiem dobry score, także gramy i zobaczymy, czy coś jeszcze uda się zabić tutaj w tym meczu. Gdzieś tam leży chyba ten snajper. No widzimy, granat w takiej grze to jest zbyt powolny. Można rzucić sobie, o, randomowo, może kogoś zabije, może nie. Ale tak, żeby... <laughs> O, tutaj przez smoka po prostu rzucamy, trafiamy, zabijamy. Widzimy, dzisiaj mi nawet dobrze idzie. Tutaj w pobliżu jest przeciwnik gdzieś tam. O, tutaj gdzieś. A! Wszedł do budynku za mną ten gościu, tylko chciał mnie od pleców zabić. Dużo się dzieje. Całkiem dużo się dzieje w tym meczu. Idziemy do dżungli, do dziupli przeciwnika. Chciałem powiedzieć dziupli, powiedziałem dżungli. Ale takie są problemy człowieka za granicą. I wchodzimy do góry. Ach! Udało mi się ich załatwić od tylca. Zaskoczenia. <laughs> I teraz przeciwnik to samo mnie załatwił. Miałem już mało amunicji, także musiałem podnieść sobie tam broń. Myślałem, że to przeciwnik wystaje, a to tam nawet nie można wejść na górę. Ach, prawie mój ostatni by był kill. Ale bardzo fajny wynik, 31 na 5 staty. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!